Dzisiaj wiesz, czym grozi to danie, nie? Jak wszyscy zjedzą tyle cebuli. Będą pierdy. <laughs> I każdy będzie, wiesz, <laughs> po cichu i nie będzie mówił kto, to nie ja. Witajcie dzisiaj. W dzisiejszym odcinku będzie bardzo prosto przede wszystkim i będzie bardzo smacznie. Dzisiaj będziemy robić mięso cebulowe albo mięso w cebuli. Jakie mięso? Karczek. Karczek się na to najbardziej nadaje z tego względu, że jest fajnie poprzerastany tłuszczem i ten tłuszczyk później się wytopi i będzie nam dawał dodatkowo smak do cebuli. Co potrzebujemy? Cebulę i karczek. Przyprawy. Z przypraw mam Magic Dusta, bo Magic Dust to jest klasyk i po prostu można go praktycznie używać do wszystkiego. Sos Worcester i musztarda, jaką tam sobie chcecie, możecie sobie dodać. Ja mam naszą ulubioną, tu z okolic Drezna i tą biorę. Cebulę kroimy dość grubo. Nie wiem, takie półcentymetrowe paski. Bardzo proste. Ja sobie dzisiaj ułatwiłem, bo ja sobie kupiłem już obraną cebulę na pół i po prostu takie większe paski. Z tego względu, że jak dacie cienkie paski, to się później paćka zrobi z tej cebuli, a danie będzie się robiło około 2-2,5 godziny na grillu, także no, wolę, żeby było jednak, wiesz, ta cebula jeszcze taka, nie mówię na ząb, al dente, ale jeszcze nie taka paczkowata. To później nie smakuje. Dobra, cebulę mam, dajemy do tego. Mówię, ja tutaj mam chyba około 5 takich dużych cebul. Mięsa mam dobre ponad 2 kilo. No bo dzisiaj parę osób będzie, także będziemy dzisiaj sobie tutaj podjadać więcej osób, dlatego to jest danie dobre, jakbyście mieli więcej gości i chcielibyście coś zrobić jednogarnkowego, jak to się mówi, i żeby było smacznie. Przyprawę daję, jak widzicie, nie na mięso, tylko daję na cebulę. Dość tej przyprawy, nie żałujemy. Ja daję po prostu na oko. Nie wiem, ile tego jest, no ale dużo. Do tego idzie sos Worcester. Nie mylić z Maggi, to nie jest Maggi. Sos Worcester to jest sos Worcester. Sos Worcester jest taki bardziej kwaskowaty. I do tego idzie musztarda.
Można powiedzieć, to są takie 3 łyżki stołowe. I teraz to wszystko trzeba wymiąchać, żeby się to wszystko połączyło. Gnieciemy tą cebulę, żeby ona już zaczęła puszczać soki i żeby te wszystkie przyprawy w nią weszły. Żeby to wszystko było ładnie wymieszane. O, widzicie? Cacy, cacy. Jak zwykle zawsze mi musi jeden strynić. No bo nie, no bo po co? Dobra. To mam. Rękawice zrzucam. Jak nie będziecie mieli rękawic, to będziecie cali utytłani. Teraz tak, mięso. Około centymetrowe kawałki, nie jakieś plasterki, tylko te kawałki muszą być większe, nie? Tak na grubość co najmniej palucha. Nie tego, nie tego, chociaż też na kciuka. Na grubość palca wskazującego. I takie powinny być kawałki mięsa. Kroimy je na takie kawałki i te dajemy jeszcze na pół. I to już idzie do środka. Na pół. Tego to zostawię, bo to dupka. O, i to wrzucamy do tego. Do cebuli, do tego, do tego. Do cebulachy wrzucamy. To, tu mam jeszcze następny kawałek. Mówię, my będziemy w parę osób. Jakieś tam piwo będzie. Wiadomo, że się zachce jeść. Później to jeszcze można śmiało podgrzać. Także to nie jest danie, że trzeba od razu zjeść. Można sobie później jeszcze wrzucić na grilla i podgrzać. Ja będę robił dzisiaj na smokerze z tego względu, że chcę jeszcze trochę zapachu dymu. Jak oglądacie nas, to wiecie, że lubimy lekko przydymione mięsko. To jest dodatkowy walor smakowy. O. Zmieści to się wszystko? Powinno, nie? Tak się mięso pokurczy później, tak to. No wyszło tego więcej, nie szkodzi. Dobra, jeszcze raz się zaopatrzę w łapencję. Mówię, kupcie sobie rękawice, bo to zawsze pomaga. Raz, że się człowiek nie obrudzi, a dwa, że Ekologia, tak? To się mówi ekologia? Tak. <laughs> No nie wiadomo, gdzie łapami dotykałaś, a czasami jest tak, że nie umyjesz przed. No. I później robisz to mięso. No. Dobra. I teraz to wszystko ładnie komponujemy z tą cebulą. O. Widzicie, dlatego ja tylko cebulę przyprawiłem, bo później to wymieszamy razem z mięsem. O. Ja tutaj na razie nie dodaję żadnego płynu, z tego względu, że cebula i karczek powinny oddać wilgoć. I podejrzewam, że po jakimś czasie zacznie tu się już robić też płyn w tym całym daniu. Także patrz, jak narozwalał, ludzie. Nie dość, że taka wielka szalka, to jeszcze narozwalał. Dobra, i to wszystko jest już ładnie obtoczone w przyprawach. Bo jak ktoś lubi cebuli więcej, można jeszcze tu jedną warstwę dać. Czemu nie? Cebuli nigdy za dużo. Dobra. I teraz to... Ja cię nie mogę, po jaki utytłany, pomimo tego, że miał łapy. Grill 170-180 stopni. Czas 2 godziny do 2,5 godziny. W międzyczasie będziemy włączać, będziemy patrzeć, jak to wygląda. Będziemy Wam pokazywać w międzyczasie. Wchodzi na grilla. Zamykamy. I gdzieś około 45 minut zajrzymy do środka, jak to wygląda. Także to zaraz. Ok, godzina minęła, miało być 45 minut, ale cały czas człowiek coś robi. Godzina, zobaczcie, jak to wygląda. Elegancko. Płyn już mamy. No, już jest ładny kolorek. Zaczyna to wyglądać bardzo ładnie. Także zostawiamy na dalszą godzinę i później zwiększamy temperaturę na 200 stopni na ostatnie pół godziny i będziemy szamać. Także widzimy się na następnej przebitce. No. <clears throat> Masz?
Dobra, 3 godziny minęły, zobaczmy, jak to wygląda. Mi się wydaje, że to już będzie dobre. Patrzcie. Cudo, cudeńko. Mięsko bardzo mięciutkie. Dobra. Mam to, gdzie chciałem. Wyciągamy. Zobaczcie. Żadnego płynu nie musiałem dodawać. Wszystko we własnym sosie się zrobiło. Tu mam parę grzanek. Wrzucamy sobie jeszcze do tego grzanki w międzyczasie, ale to jest mniej ważne. Noszę talerz i przynoszę talerz i będziemy próbować. Także widzimy się za sekundę. Dobra. Dobra. To czas spróbować. Po prostu mięso się po prostu rozmada. Zobaczcie, jaki jest jeszcze fajny smoke ring. Widać, jak jeszcze dowędziło się mięsko. No panie.
Nawet chyba nie trzeba kroić, nie? Tak weszło.
Nie. To możesz normalnie, prawie jak szarpana wieprzowina. No, ale dobra. Ja się sunę. Pyszne. Już mi cebula. No widzicie, cebula się nie rozpada, bo są po prostu większe kawałki. I to jest fajne w tym. Ale ten kolor wędzenia wymiata po prostu. Widzisz? Widać?
Pięknie.
No. No jeszcze sobie to spróbuję, bo uwielbiam. No nie wiem, czy do tego chleb jest potrzebny. Pycha. Po prostu pycha. Także jak macie więcej gości i chcecie przyrządzić coś jednogarnkową, to polecam, bo jest naprawdę smaczne. Można jeszcze ewentualnie czerwonym winem trochę podlać albo piwem do smaku, ale to już samo w sobie jest naprawdę dobre. Nie? Są różne kombinacje. Widziałem jeszcze, jak tam dodają boczek do tego, ale po co psuć coś, co jest dobre. To by było wszystko na dzisiaj. Także dzięki wielkie za oglądanie i widzimy się w następnym odcinku. A my zabieramy się za jedzenie. Także do następnego. Ciao!
Nie wiem, każdy sobie tutaj nałoży, czy jak?
Nie no, na dół to do tego, do barku. Normalnie.